Dzień dobry, nazywam się Małgorzata Omilian i ponownie zapraszam do cyklu Wyzwania zarządzania. Nadal poruszamy się w obszarze zaangażowania i motywacji, a pytanie, na które dziś poszukuję odpowiedzi, dotyczy tego, jak wzmacniać poczucie odpowiedzialności. Co to jest odpowiedzialność? Odpowiedzialność to z jednej strony odpowiadanie za swoje czyny, natomiast z drugiej strony jest to też odpowiadanie za zobowiązania, które się podjęło wobec kogoś lub czegoś. Niezależnie, czy jesteś liderem, czy też jesteś członkiem zespołu, to w jaki sposób funkcjonujesz, to na jakim poziomie jest Twoja odpowiedzialność, wpływa nie tylko na Ciebie i na Twoje wyniki, ale też na wyniki całego zespołu. Zatrzymaj się na chwilę i sprawdź, jak to jest z Twoją odpowiedzialnością. W pytaniach, które za chwilę zaproponuję, możesz skalować swoje odpowiedzi od 1 do 10, gdzie 1 oznacza minimum odpowiedzialności, a 10 maksimum odpowiedzialności. No to co? Jesteś gotowa? Jesteś gotów? To startujemy. Pytanie pierwsze. Na ile ufasz innym ludziom? Pytanie drugie. Na ile jesteś zaangażowany we współpracę z innymi? Pytanie trzecie. Jaką masz odwagę w sobie, by mówić o rzeczach trudnych, o swoich potrzebach, o intencjach? I pytanie czwarte. Na ile się dzisiaj angażujesz? Tak z ręką na sercu. Czy wiesz, że według Patryka Lencioniego, który jest autorem analizy 5 dysfunkcji zespołowych, fundamentem odpowiedzialności jest zaufanie? Jeżeli jest mocne zaufanie, to na tym fundamencie można budować odwagę, by nazywać rzeczy po imieniu, by mówić o trudnościach, o swoich potrzebach, o intencjach bez obawy przed konfliktem. A jak o tym mówimy, to zaczynamy się wszyscy bardziej angażować. A jak się bardziej angażujemy, to wzrasta, no właśnie, co wzrasta? Wzrasta nasze poczucie odpowiedzialności. A jak rośnie poczucie odpowiedzialności, to wtedy rośnie również dbałość o wyniki. I to nie tylko własne, ale też całej drużyny.
No to co? Jak to jest z tą Twoją odpowiedzialnością? Jak jest teraz? Jak jest w Twoim zespole? A jak chcesz, żeby było? Zapraszam do refleksji i oczywiście zapraszam na kolejne odcinki z cyklu Wyzwania Zarządzania. Do usłyszenia i zobaczenia. Cześć!